Czas to czas. Nie mamy na niego wpływu, po prostu płynie i tyle. Cieszę się, że widzę dziś kolegów. Energia cały czas się zmienia. I nawet chyba niedobrze byłoby, gdybym czuł tą samą, bo to znaczyłoby, żeśmy się nie pozmieniali, nie rozwinęli, nie doświadczyli czegoś nowego. Każdy tu jednak przyjeżdża z jakąś inną mocą, z nowymi talentami i tym, co dzisiaj jakby reprezentuje swoją muzyką. Ale na pewno mam ogromną satysfakcję, widząc kolegów. Znaczy czuję dużo takich rodzinnych, ciepłych uczuć i jestem im wdzięczny w ogóle, że wszyscy znaleźli czas, przyjechali, bo to wspaniałe. To wspaniałe, że każdy z nas potrafi jeszcze jakby poświęcać się.
Kolega, który nie przyjechał, czyli Tymański, nie przyjechał, ponieważ zepsuł mu się samochód po drodze, ale zadał mi takie pytanie, jak z nim umawiałem się na przyjazd. Po co to wszystko, Sławek? Po co my to wszystko robimy? I chodziłem z tym pytaniem rzeczywiście przez 2 tygodnie. Po co my to wszystko robimy? I myślę, że jeśli udało się przez te lata wytworzyć jakąś, powiedzmy, społeczność, która w jakiś sposób identyfikuje się z mózgiem, z tym, co robimy, to jest to jakiś rodzaj sukcesu. To, co jest dla nas bardzo ważne w tej chwili, dla nas jako społeczeństwa polskiego, to poczucie tożsamości. Zatracamy bardzo łatwo jakby poczucie tego, skąd w ogóle się wywodzimy. Mogę to powiedzieć dzięki temu, że złożyło się tak, że spędziłem wiele lat w innym kraju. Nie jechałem tam za pieniędzmi, po prostu tak się złożyło, że mieszkałem w innym kraju.
I jakby analizując, co tam się dzieje i analizując moje życie przez pryzmat tego, co się dzieje tam, jakby doszedłem do wniosku, że trzeba wrócić, bo jakby najważniejsze miejsce, w którym mamy coś do zrobienia, jest dom.
Mózg był takim pierwszym klubem, który można było określić jako nasz, kompletnie. Był trochę takim pierwszym dachem. Chyba każdy pamięta ten moment, kiedy wreszcie dorwał jakiś pokój do wynajęcia i wyprowadził się z dziewczyną. I wreszcie można robić, co się chce. Więc to było dokładnie tak samo. Po prostu dostaliśmy wolną chatę. Naszym życiem była sztuka, robienie muzyki, a do tej pory musieliśmy się krzątać po różnych miejscach, gdzie mówiono nam, nie, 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 panowie, gracie na dwa sety, albo tak, wiesz, komuś się podobało to, co robimy, komuś nie. A jednak wszyscy czuliśmy, że mamy ochotę zerwać się z łańcucha, że świat jest dużo bardziej kolorowy niż to, jak przedstawiają go nam media lub inni artyści, bądź, wiesz, włodarze kultury. Chcieliśmy zrobić coś swojego i czuliśmy, że jesteśmy w stanie tym zarazić innych. Nagle pojawiło się miejsce, gdzie można było to robić, więc wszyscy rzuciliśmy się po prostu naprawdę do pracy i do takiej radosnej twórczości po prostu na łeb, na szyję. Każdy tu przyjeżdżał, siedział po prostu tygodniami, żeby tylko grać, tworzyć. Wszystko robiliśmy za darmo, dla radości po prostu grania, tworzenia, bo to było najwspanialsze i to było miejsce, w które po prostu chciało nas takimi, jakimi jesteśmy.
Dla mnie to było takie miejsce, do którego się przyjeżdżało i w tamtych latach, czyli 20 lat temu, to było takie miejsce, w którym można było zostać i można było spać tam na tych kanapach i można było się budzić, jeść jakieś proste śniadanie, można było grać próbę, jeść ziemniaki z kapustą na Dworcowej, które wtedy kosztowały chyba 2,5 tysiąca złotych i z ziemniakami. I można było tam wrócić, grać kolejną próbę, a wieczorem grać koncert. I nie było wtedy Facebooka, nie było wtedy internetu, ale byli ludzie, którzy słuchali tej muzyki, byli ludzie, którzy przychodzili tam coś zrobić, posprzątać, coś przestawić, przenieść. Myśmy wtedy też sprzątali tam i przenosili różne rzeczy, bo pamiętam, że jeszcze bardzo długo na tej scenie stała drabina z farbą i bardzo długo jeszcze tam było cały czas coś do przebicia, do zrobienia i to było takie miejsce, w którym praca odbywała się na wielu poziomach.
To było fascynujące, bo nikt więcej nic właściwie oprócz tych ziemniaków z kapustą do życia nie potrzebował, a przyjeżdżało się z Gdańska do Bydgoszczy autostopem.
10-karatowy, nie? Coś jeszcze? Jak tylko uporam się z tymi fermerowcami.
I to była też podróż, więc ten film drogi zaczynał się stosunkowo szybko i tutaj ta droga była, ta ulica Gdańska, którą się chodziło w tą i z powrotem. I ta ulica Gdańska zawsze dla mnie będzie takim symbolem chodzenia po niej i teraz ona jest dla mnie symbolem chodzenia po niej i ja patrzę, jak ona się zmienia, bo ten mózg stał tam gdzieś na końcu tej ulicy, a myśmy często zatrzymywali się u Tomka Windzińskiego, który mieszkał prawie na początku tej ulicy. I ta nasza droga pośród tych wszystkich kantorów, gdzie cały czas zmieniały się ceny dolara, i to było coś fascynującego. I cały czas, i to było takie miejsce, do którego się wracało i wiadomo było, że jak się przyjedzie do mózgu, to będzie się grało.
Mózg, to znaczy, jeżeli mówię o mózgu, to mówię o jakimś zjawisku, a nie o klubie, do którego się przychodzi pić, czy nawet do którego się przychodzi słuchać muzyki, czy oglądać jakąś inny rodzaj sztuki. Myślę, że mózg odegrał ważną rolę społeczną.
Tak się zbliżają i powstaje ja.
20 lat to jest 20 lat wolności Polski, powiedzmy, w zaokrągleniu.
I oni tak, nie wiem, jak to powiedzieć.
I myślę, że przyczyniliśmy się do tego, jeżeli przy takich okolicznościach jak dzisiaj przychodzi ileś tam set ludzi, a przecież są jakieś inne setki czy tysiące ludzi, którzy nie przyszli, a identyfikują się w tym w pewnym sensie z ideami mózgu. Znaczy, że to jest dobrze, że jest jakiś punkt wspólny, jakiś korzeń, który o nas świadczy po prostu.
Z racjonalnością jakby jesteś trochę na bakier i to prawie zawsze. Dlatego nazywają nas frikami. <laughs> Ciężko nam znaleźć i założyć normalne rodziny, ponieważ musimy znaleźć sobie partnerów, partnerki, które mają dużo tolerancji do tego, jacy jesteśmy niepoukładani, niepunktualni, nienormalni w jakimś sensie. I cieszę się, że czasy się o tyle zmieniły, że już dzisiaj jakby nie jesteśmy jakby w jakiś sposób naznaczeni i wytykani palcami na ulicy już, ale tak naprawdę to jest zasługa jakby energii, która w nas jest, twórczej, którą musimy wyrażać. Dlatego nieważne, czy nam się to opłaca, czy nie, i tak będziemy to robić. Czy to się zgadza, czy nie zgadza. Miejsce, które nam na to pozwalało, było po prostu dobrodziejstwem. Każdy to traktował po prostu jako coś wspaniałego. I I wszystko, co pytasz, było sprawą drugorzędną. To dopiero później, w drugiej połowie lat 90. mam takie wrażenie, że zaczęły się pojawiać jakby takie możliwości jakby już dużo większe. Powstały firmy, wytwórnie, wiesz, i każdy założył swoje zespoły, które zaczęły zarabiać pieniądze i wtedy gdzieś tam tak naprawdę energia jakby, która była bardzo skoncentrowana na tym miejscu, gdzieś zaczęła trochę odpływać i dlatego mózg wtedy być może stracił na takiej sile aktywności, która wynikała jakby tutaj właśnie wcześniej z takiego po prostu faktu, że w jednym miejscu naraz było tak wielu bardzo wypełnionych dźwiękami ludzi.
Wbrew wszelkim pozorom granie muzyki jest czynnością fizykalną i jeżeli tego procesu nie ma, nie można mówić o prawdzie w muzyce, dlatego że to musi być połączone z wysiłkiem i pokonywaniem pewnej trudności, która, powiem banalnie, jest związana z pokonywaniem samego siebie.
Ja myślę, że i mam nadzieję, że żyjemy w takich czasach, że jakby animatorzy kultury, ludzie odpowiedzialni w mieście, w kraju za kulturę nie pozwolą upadać takim miejscom. Bo dzisiaj Mózg jest jedną z najlepszych marek klubowych w Polsce. Żyjemy w czasach po prostu, w którym wizerunek, to co zbudowałeś, jakby jest jakby bardzo ważnym elementem. Dwa, dziś Sławek i jego syn Kuba mają wiele energii do tego, żeby tworzyć tutaj dalej po prostu kolejne rozdziały jakby muzycznych przygód w klubie Mózg.
Muzyka w naszym przypadku to nie jest coś dokończonego nigdy. To jest jakiś taki proces, który kończy się etapami, tak jak skończył się mózg. Bo on się skończył, bo my mamy dwudziestolecie, ale ta historia jego intensywności jest umieszczona w jakimś czasie. My tu przyjechaliśmy już jako starsi ludzie, którzy są w innym miejscu niż wtedy. Ja teraz bym tu nie przyjechał, nie spędzałbym tu lata, wiosny, zimy, dlatego że mam rodzinę, dzieci, ale w tamtym czasie to wszystko było bezinteresowne i myśmy to robili po to, żeby być w takim procesie niedokończenia i rozumieć, że różne rzeczy kończą się tylko w pewnym momencie po to, żeby te drugie mogły potoczyć się dalej. I to jest takie fajne poczucie dla artysty, że właściwie cały czas ma coś do przodu i cały czas ma coś przed sobą.
W naszej mocy i sile nie leży budowanie domów, ani znajdowanie środków na kulturę. Ale są na szczęście i jest tych ludzi coraz więcej w Polsce, którzy po prostu wiedzą, jak tworzyć kulturę. Nowoczesną, prawdziwą, współczesną. I mam nadzieję, że oni wiedzą o tym klubie i nie pozwolą, żeby tutaj cokolwiek złego się stało.